Ja proch mizerny przed Twą możnością, z wojskiem aniołów stępam z radością. Ja proch mizerny przed Twą możnością.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Z dzienniczka świętej siostry Faustyny. Jezu, przyjacielu serca samotnego, Tyś przystanią moją, Tyś pokojem moim, Tyś jedynym ratunkiem moim, Tyś uspokojeniem w chwilach walk i zwątpień morza. Tyś jasnym promieniem, który oświeca życia mojego drogę, Tyś wszystkim dla duszy samotnej. Ty rozumiesz duszę, chociaż ona milczy. Ty znasz słabości nasze i jako dobry lekarz pocieszasz, leczysz, oszczędzając cierpień, jako dobry znawca. Panie Jezu, chcemy patrzeć się na Ciebie w tej chwili adoracji Najświętszego Sakramentu, patrzeć na Twoje ciało, bo wiemy, że kiedy patrzymy na Ciebie, to Ty nas leczysz. Tak jak pisała siostra Faustyna, jak ten dobry lekarz, dobry znawca. Wiem, że samo patrzenie na ten kawałek hostii, którym jest Twoje ciało, już nas leczy, już nas podnosi, już nas dźwiga, bo to jest największy skarb, jaki nam zostawiłeś. Chcemy trwać w tej chwili adoracji, skoro mamy taką możliwość.
wpatrując się w Ciebie, zawierzając naszego Ojca Świętego, papieża Leona XIV, jego pontyfikat, zawierzając go przez ręce Matki Najświętszej, właśnie po to, żeby był papieżem na wzór serca Jezusowego, żeby miał takie serce, które bije tak jak Twoje serce, żeby tak prowadził Kościół, aby ten Kościół potrafił jeszcze głębiej żyć Ewangelią, głosić ją światu, aby jaśniał światłem Chrystusowym. O krwi wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, męczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie i żywot wieczny. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. <clears throat> Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki.
Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki. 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 Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Maryjo, Matko Miłosierdzia, Święty Janie Pawle II, Święty Leonie Wielki, Święta Siostro Faustyno, Święty Andrzeju Apostole, Błogosławiony Ojcze Honoracie, Błogosławiony Księże Michale Sopoćko, Błogosławiony Księże Jerzy Popiełuszko. <clears throat> Boże Ojcze Miłosierny, który objawiłeś swoją miłość Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu, Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło, pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, aby w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki zmartwychwstania Twojego Syna, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Jezu, ufam Tobie. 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 I za Ojca Świętego Leona XIV. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Abyśmy mogli godnie uczestniczyć w obrzędzie Komunii Świętej, stańmy przed Bogiem w prawdzie o tym wszystkim, co w naszym życiu było złe, grzeszne i niepoukładane. Panie Jezu, dobry pasterzu, który znasz swoje owce, zmiłuj się nad nami. Chryste, który oddałeś życie za swoje owce, zmiłuj się nad nami. Panie, który szukasz owiec zagubionych, zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, a odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Z Ewangelii według świętego Jana. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają. Módlmy się, jak nas nauczył Pan Jezus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie. Odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Posileni na uczcie eucharystycznej pokornie błagamy Cię, Boże, abyś przez ten sakrament umacniał wiarę i jedność Kościoła i ochraniał swojego sługę, papieża Leona, razem z ludem powierzonym jego pasterskiej trosce. Przez Chrystusa Pana naszego. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Wielbić Pana chcę, radosną śpiewać. Wielbić Pana.